Cześć, tu Gabrysia. Ja wam dzisiaj opowiem książeczkę. Właśnie ją mam, kupiłam, ale ona ma inną opowieść. Wiem, każdy ma taki, ale ten ma obrazek taki, ale, ale z tyłu tytuł pisze: Słodziaki poznają nowe przygody. A te nowe przygody są związane z innymi, z innymi pluszakami. Dowiecie się w tym odcinku. W bajce. Więc zaczynamy. Gang słodziaków. Słodziaki, słodziaki poznają przygody. Słodziaki kropka p l. Zapraszam Was na Insta. Gang słodziaków. Słodziaki poznają nowe przygody. Nowa przygoda. To nowa przygoda. To nowa ciekawa przygoda o naszych, o naszych wspaniałych słodziakach. Czyli napiszcie mi w komentarzu, czy zapamiętaliście ich imiona w tamtym odcinku. Możecie sobie obejrzeć tamten odcinek i w tym odcinku i w, tu w odcinku, a, a w tym drugim moim odcinku, co teraz czytam książkę, o, <laughs> czytam książkę, możecie, możecie mi napisać, bo możecie no, a wtedy wyjść stamtąd, no, znaleźć na to i wrócić i napisać. Możecie sobie też napisać na kartce, jak powoli mówię. Możecie sobie zatrzymywać, żeby tak nie szybko. Dobra, czytam. Nowe przygody.
Leśnej polanie, na leśnej polanie wszystkie słodziaki, wszystkie <laughs> na leśnej polanie słodziaki, słodziaki zabiega, słodziaki się bardzo nudziły. Nagle sowa Zosia coś wymyśliła. Już wiem! Chodź, chodźmy odkryć, chodźmy. Może przydarzy nam się jakaś nowa... Chodź, może zobaczymy, czy jest jakaś... Czy będziemy mogli... Chodźmy zobaczyć, czy nasza... Czy nasza przyjaciółka Zuzia ma ochotę, że ma ochotę iść na nowe przygody. Potem słodziaki poszli, poszły do domu Zuzi. Zuziu, Zuziu, woła głośno sowa Zosia. I Zuzia, Zuzia i, i nagle Zuzia się obudziła i mówi tak. Co jest? Obudziliście mnie. Nie. O, przepraszamy. Ale może pójdziesz z nami na jakąś nową przygodę? Pyta sowa, pyta radośnie sowa Zosia. Nagle Zuzia myśli, myśli i się zgodziła. Wtedy wszyscy przyjaciele poszli na nową przygodę. Potem zobaczyły jaką, jakąś górkę z drzewem i usiadły sobie. I już nic sobie odpoczywali. I pyta I pyta zajęczyka Zuza, Zuzia. Widzieliście gdzieś Zosię? <clears throat> Widzieliście gdzieś Zosię? Mówi Alisek odpowie. Alisek Lucek odpowiada tak. Yy, nie, nie widzieliśmy. Yy, widzieliście? Nie. Alisek tak. Nagle przyszło, no, nagle gdzieś zapodziała się sowa Zosia. Wszystkie słodziaki się, się wystrasz, się trochę zamartwiły, gdzie jest sowa Zosia? Więc ją zaczęły, zaczęły szukać. Szukały w krzakach,
Po co zapraszasz do tego, co się w całej Polsce kurwa mieszkają rodziny?
od... No. Szukali w krzakach, gdzie za drzewem, w krzakach. I nagle słychać jakiś dźwięk. Zzz, zzz. Nagle i nagle poszli do, poszli za tym dźwiękiem i zobaczyli sowę Zosię. Zosiu, Zosiu, wstawaj, mówi radośnie Zuzia, podskakując z radości, że znalazła swoją przyjaciółkę. Idziemy już na nową przygodę, pośpieszcie się. Odpowiada znów Zuzia.
No wiem, ale
Wszystkie słodziaki
widziałem, ja widziałem, jak kurwa mi przyszedł z wydaje mi i zrobili sesję na Carnegie. To ile wydał to ile by zwrócili A po trzech latach on tak
poszły radośnie drogą, ale Jeż, Jerzyk nie zdążył z nim pójść. Ale, nie, ale niestety Jeż Jerzyk zasnął.
Nawet by pewnie bojkotowało, może byśmy szukali gdzieś tam było na rejsie.
Wtedy się obudził i zobaczył, że nie ma swoich przyjaciół. Więc szybko pobiegł te, szybko pobiegł ich szukać.
No moja powiedział, że kiedyś mam, mam
Ale nigdzie nie mógł ich znaleźć. Wtedy Jerzyk się rozpłakał. Nagle zapłakany Jerzyk zobaczył, zobaczył kogoś nowego
To by się oglądać.
Ko- kogoś zobaczył, kogoś, kogo nigdy nie widział. To była Sarenka Hania.
Oglądać. Może kiedyś do wrócisz, to znajdziesz.
Wiesz, jeż. Wyglądała jak jakiś... jak on. I powie... zapytał, kim ty jesteś? Ale postać odpowiedziała, jak to kim jestem? Jestem przecież słodziakiem. Odpowie... Odpowiedziała post... Odpowiedział ktoś do Jerzyka. Wtedy Jerzyk zapytał się, jak się nazywa i odpowiedziała. I postać odpowiedziała, nazywam się Sarenka Hania. Widzicie? Pochodzę z... <clears throat> Pochodzę z... Pochodzę z takiej doliny, takiej słonecznej doliny. Chodź za mną, to ci pokażę. Są tam moi przyjaciele. Wtedy Jerzy Jerzyk, zagubiony, bardzo zagubiony, chętnie, chętnie, chętnie poszedł, bo sam nie wiedział, gdzie iść. Wtedy zobaczył nowych przyjaciół. Przyjaciół Sarenki. Ki Hani. Sarenka Hania, Hania od razu, od, od razu, od razu ich przedstawiła. Słuchajcie. To nasz... I powiedziała tak.
To dobra, dobra, zadzwonię rękę.
To nasze, to nasza słoneczna dolina. I są, nie. To jest nie, to jest To jest nie, to jest nietoperz, cięcioł, pszczółka, pszczółka i pszczółka. Inni moi przyjaciele, już nie, ich nie ma, ale, ale są też nowe zwierzaki, których bardzo pokochasz. Hmm. A wtedy zauważyli wesołego jeżyka, który, przy, który chował się za drzewem i powiedział do nie wiedzicie kogo, nie wiecie, nie wiecie kogo widziałem. Widziałem no innych sło, inne słodziaki. Zaśmiali się wesoło przyjaciele. Le, le, le. Jakie słodziaki? Odpowiedział Borys. A sowa Zosia, a sowa Zosia odpowiedziała. Mądra sowa odpowiedziała. Ja wiem, o co mu chodzi. To taka, jest taka słoneczna dolina, gdzie jest, są inne słodziaki. Chyba poznałeś już kilka przyjaciół, więc, wi- więc załóż od nas, nas wyszytą czapkę ze słomy od Zuzi i z nami się pobaw, powiedziała wesoła sowa Zosia i a Lisek, Lucek i je C i R. Rysia, Rysiek bawili się chowanego. Wtedy wszyscy sobie śpiewali piosenki przy ognisku. Wtedy potem założył czapkę, wziął mu policzki, zaczerwieniły mu się trochę policzki i miło się bawił. Wtedy w noc zrobili sobie ognisko, śpiewali wesołe piosenki i poszli, i poszli spać do swoich domów. I, choć, i to była niesamowita przygoda ta o nowych słodziakach, to coś niedługo może się zdarzyć. Żyć, że poznamy jeszcze nowego. Koniec. Jak widzieliście, nie było innych Tylko nowe słodziaki poznacie. Jutro pozna... Jutro poznacie... No. No. Jutro poznacie innych ich przyjaciół. A teraz o, trochę jestem zmęczona, więc pa! Mm.